Witajcie w kolejnym odcinku. W tym odcinku zagramy sobie w Brawl Stars. To jest pierwszy odcinek. No i najpierw potwieramy sobie skrzynki, bo tu już zebrałem dzisiaj. No i otwieramy skrzynki. Co się uda? 30 monet. Do Penny 7 punktów mocy, do Nity 25 punktów mocy. Dobra. Dalej otwieram. Co napisał? Napisał? Siema, jestem pro Brawl Stars. Pozdro. No, gramy sobie z Pendert. Teraz otwieram skrzynki dalej. Dalej skrzynki. Ach, nie powiedziałam. Do Rosy 6 punktów mocy, do Penny 8 punktów mocy. 30 punktów mocy, pieniędzy, 4 punkty mocy do Rosy i do Broka 6 punktów mocy. Jest ok. 13 monet, do Bulla 4 punkty mocy, do Penny 6 punktów mocy. No, kiedy jakieś bilety albo pieniądze. 16 monet, do 6 punktów mocy do Poco i do Nity 7 punktów mocy. Pokazuję chyba, jakich ma zadymiarzy, ale to zaraz pokażę, bo teraz otwieram skrzynki. El Primo! El Primo! 18 monet, do Broka 6 punktów mocy, do Jessie 6 punktów mocy i 3 bilety. I ostatnie 18 monet, do Colta 6 punktów mocy, do Rico 15 i 1 bilecik. I otwieramy wielką, dużą skrzynię. 60 monet, do Pena 8 punktów mocy, do Bulla chyba będzie postać. Do Shelly... Nie, nie będzie. Może będzie. Uuu, podwójne żetonów. Jak dobrze. A, on dalej to wybiera. Dobra, pokażę wam od razu, ile on, jaki profil. Takich ma zadymiarzy. Ma jedną legendę Spike'a, jak Spike'a. Ma 406 pucharków. Jest dobrze. No i piszę coś dalej. Piszę, piszę, piszę. A więc zaczynamy. Będziemy zaczynać już. Duo starcie, no to gotowy jestem. Ja jestem gotów, nie wiem jak ty. Skrzynki zbierałem na dzisiejszy odcinek, chciałam 10 dozbierać, ale widzicie, co się dzieje. No to dzisiaj sobie 10 otworzymy. W ogóle nie wiem, jak się jego nick czyta. PM Dirt czy Pym Dirt? Pym Dirt. Ja mówię na ten nick PM Dirt. Nie wiem, jak on na siebie mówi.
Ale niech mówi, jak mówi. Niech się nazywa, jak chce. I inne takie. O, pierwszy odcinek z Brawl Stars, więc bijcie dużo łapek w górę. Aha, nie wiem, czy widzieliście, ile mam pucharków. Mam 1500? Chyba tak. Bo trochę straciłem ostatnio. No bo chciałam sobie zdobyć gwiezdne te żetony, żeby otworzyć skrzynki. No jeszcze znajdę do. O nie, ból! Aha, El Primo gra. A ja przed chwilą go wygrałam, El Primo. Świetnie, pamiętacie? To w ogóle... A nie wiem, czy ja to są wszystkie... Jeszcze mi nie. O nie! No nie, przegrali my. Minus 6 pucharków. Smutne. Ale nie poddajemy się i gramy dalej. Co pisze? On coś pisze. Ewidentnie coś pisze. Ewidentnie. El Primo weź. El Primo? Skąd on wiedział, że ja go ostatnio wygrałem? Ale ja... Serio mam El Primo wziąć? What? Po co mam El Primo? Przecież ja mam El Primo takiego słabego, że nawet nie chcę myśleć. Dopiero co go wygrałem. No ale dobra. Ale on ma, patrzcie, jakie to krótkie strasznie. Jakie króciutkie. Ale on ma, no strasznie, strasznie mocno bije i ma strasznie dużo HP. Hapsów ma dużo. I dobrze bije skrzynki, o. No i dobrze bije skrzyneczki. On tu idzie, tik idzie. Ten filmik pierwszy nie będzie znów bardzo taki długi, długaśny. No bo wiecie, taki pierwszy filmik to zawsze na moim kanale, chyba zawsze, zawsze był i będzie krótki z nowej serii. Oprócz z Robloxa, bo Roblox to był pierwszy mój filmik. Pamiętam go jeszcze, jakby to był mój pierwszy filmik. Ale to było głupie. Wow. A za nie mówiłem. O nie! Po mnie. Już atakuje mnie ten. Frank. No to co ja mam tu robić? M Pro G G G. Jak ten Frank się... Ej, już mi chyba wróciło, bo w ogóle miałem przez chwilę taki bug, że w ogóle ników nie widziałem. No i teraz mi się już to chyba naprawiło. O, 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 o. O nie. Dobra. Wziął tą Pam. Jak tam odcinek?
Pisałem mu, że okej, odcinek jest. No, wybierzmy sobie Broka, bo mam w nim największą rangę. No, co on robi? No nie, teraz serio. No nie wiem, o co chodzi. Czekam tu już trochę czekam. No tak, trochę czekam. Trochę. Nie tak trochę, trochę. Ale nieważne, trochę czekam. I nie chcę się, nic nie chcę się zrobić z nim. Nic. Co mu się dzieje? Czekaj. Spróbuję tak i zaczynamy dać, tak? Zaczynamy. A może, czekaj, wezmę El Primo. Ale nic nie pisząc, no to nic, no nic. No i teraz? A to może też się włączy. Też się może włączyć, ale wątpię. No nie no, co jest? Chcę Broka. No i włączaj się. Dobra, a może ja go opuszczę i teraz go dodam. Aha! Z kim on był? Co mu? Czekaj, czekaj. Aha. Teraz zaproś. No i zapraszam go. No i co? Będzie coś działać? Wiecie co? Dobra, ja sobie zmienię na to. I wezmę sobie El Primo. I mu spróbuję mieć pierwsze miejsce i zdobędę do niego. I dostanę 10 pucharków. I dobra, tak będziemy się na ten odcinek umawiać, że celem będzie zdobycie tej skrzynki. Taki cel dzisiejszego odcinka, na którym się odcinek kończy. Och, Broke. Ej, słaby. Jakiś słaby. Jakiś słabek jakiś. Słabek jakiś. Niech to co jest? Jaki był lak straszliwy. Brzydki. Ktoś mnie ogląda. To musi być Pemdert. Bo kto jeszcze inny? Ktoś, kto mnie ogląda. Dobra, już mnie nie ogląda. Ktoś to jest? Nikogo nie ma. O, brok, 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 brok. Brok, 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 brok. Brok. No co jest? O, patrzcie. Jak klikam to, no to on tu stał gdzieś, a mi w tą stronę poszło. Tak samo ze skrzynkami. Jest skrzynka tutaj na przykład. No i gracz jest tu, gdzie ta kość. No i klikam w to. Klikam w to i mi leci właśnie w skrzynkę. No to jest takie dziwne. Trochę.
O nie, teraz to już może nie mam szans. Mogłem Broka wziąć. Ale drugie miejsce nie chcę mieć drugiego miejsca, bo będę kolejną arenę grał. Chcę mieć pierwsze. O nie! Nie, Rosa, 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 Rosa! Najgorzej. Ale coś mi się doda chyba. No 4 puchary. Chyba, na pewno mi się doda. Przecież to niemożliwe, żeby mi się nie dodało. I on dalej jest online? Nie. Wejście netki jest online tylko. Szkoda, bo chciałam z nim sobie trochę pograć. Na odcinku by wystąpił troszkę. A więc nieważne. Ej, ale zauważyliście, że El Primo się tak szybko ładuje? A na przykład u Broka... Och, Frank! Idź mi stąd, gościu! Nie zamierzam się z tobą bić. Trochę zamierzam, ale bez przesady. Bo Frank to jest dość dobrym graczem. Czy z postacią strasznie dobrą. Przydała tu by się jakaś Shelly, żebym ją jakoś znalazł. Ale tu chyba jest... Bo widziałam jakąś Shelly, że tu szedła. Albo nie, może wy widzieliście tak bardziej. Nie! Co jest, to jest, nie, tylko nie to, tylko nie to. Tylko nie to! O nie! Nie! Co jest? Walczcie wy, ja stąd idę. Mogłem wziąć Broka, ale no wiecie, bo w Broku mam już 20 rangę, to już więcej się nie da zdobywać. Tam. To jest moja największa ranga. W ogóle Brock to ma najwięcej chyba mocy. Nie wiem. El Primo. No chodźcie ludzie. Bo za nie mówiam. Za nie mówiam. Za nie mówiam. Za nie mawiam. O, tak się bardziej. Tak się mówi. Do oryginał. Teraz nie umiem tego powiedzieć. Tak się mówi. Tak się mówi. No. Jest okej. Dynamit Mike, chodź tu do mnie, gościu. Chodź tu, gościu, dynamicie. Chodź tu, Dynamit Mike! Ty, Broke! U, tak. No, Frank, dobrze sobie radzisz, Frank. I już mamy ulepszenie. Druga ranga. I zapomniałam, że mam po 20 żetonów. Wygrałam w tej skrzynce. To będzie dobre na skrzynkę na następny odcinek zbierać.
Jak chodzi o El Primo, to nie wiem, czy będę nim grał, bo Broka mam najsilniejszego chyba. 50 monet, 5 punktów mocy dla Shelly i 8 punktów mocy dla Poco. Ne, nic dobrego. A więc zakończymy ten odcinek klasycznie. Klasyką. Subskrybujcie ten kanał i dawajcie łapki w górę. Oto klasyka.